Wszyscy moi nowi podopieczni za każdym razem mówią mi to samo.
Aleks, po każdym treningu z tobą czuję na maksa tyłek i na maksa brzuch.
A ja na to: i dobrze, bo umiejętna praca pośladkiem, a także wykorzystywanie go do najróżniejszych ćwiczeń jest dokładnie tak samo ważna, jak umiejętność zaangażowania mięśni core i leży u podstawy bezpiecznego i prawidłowego treningu siłowego. Dlatego też dzisiaj kolejny odcinek, już drugi z serii pięć ćwiczeń, których nie robisz, i tym razem przeatakujemy poślada. Za każdym razem jak idę po ulicy i widzę jakąś kobietę z pięknymi, jędrnymi, wysportowanymi pośladkami, to myślę sobie, nic sobie nie myślę, bo mam dziewczynę, ale gdybym nie miał dziewczyny, to bym pomyślał. I wcale nie jest to seksistowskie, bo kobiety robią dokładnie to samo, obczajają męskie poślady. Uwierzcie mi, zrobiłem wywiad wśród bardzo dużej ilości kobiet, z którymi miałem do czynienia w swoim życiu i wyszło jednoznacznie, że tak. Pośladek to jest mięsień numer jeden u każdego faceta. Dlatego ten odcinek nie jest skierowany tylko dla kobiet. Silny i aktywny pośladek to jest jakby to, co odróżnia nas od małp. Zauważcie, że ewolucyjnie nie bez kozery zwracamy na te pośladki bardzo dużą uwagę, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Dlaczego? Bo osobnik, który ma wysportowane, dobrze zbudowane pośladki, znaczy, że jest osobnikiem, który jest sprawny, który jest silny, który jest szybki, a co za tym idzie? Jeśli chodzi o kobiecą podświadomość, to jest to sygnał, że ten facet będzie potrafił zadbać o rodzinę, upolować mamuta, ujebać tygrysa szablożem i obronić całą rodzinę. Jeśli chodzi o facetów, to po prostu wiadomo, jest to związane z tym, że kobieta jest silna, zdrowa i urodzi mu zdrowe potomstwo. No niestety, ale w dalszym ciągu operujemy w większości przypadków na naszych takich starych, dawnych instynktach, które buzowały w nas przez te miliony lat. Dlatego też jeszcze raz podkreślam, że prawidłowy trening pośladka dotyczy się zarówno mężczyzn, jak i kobiet bez żadnego wyjątku, jeśli o to chodzi. W tym materiale pokażę pięć moich ulubionych na ten moment ćwiczeń, z których dość często korzystam w treningach ze swoimi podopiecznymi, a także w swoich własnych. I staram się, jak wiecie, zawsze troszeczkę pokombinować, poszukać jakichś alternatywnych wersji, żeby non-stop nie nawalać tego martwego siadów i wznosów, bo to jest po prostu nudne, a nie o to chodzi w trenowaniu. I jeszcze zanim przejdę do omówienia ćwiczeń, muszę napomknąć jedną bardzo ważną rzecz. W dzisiejszych czasach bardzo wiele osób ma po prostu problem z włączonym tyłkiem. Dlatego jeśli taka osoba będzie wykonywać ćwiczenia na pośladek, to po prostu ten trening jej nic nie da, bo ten mięsień po prostu nie aktywizuje się w życiu to codziennym, to dlaczego ma się nagle aktywizować na treningu, nie? Dlatego bardzo ważne, żeby na początku zbudować taki solidny fundament, czyli umieć zaktywizować ten pośladek, żeby on miał łączność z bazą i żeby nie, to, to nie działo się w jakiś losowy sposób, bo bardzo często jest tak, że jak dupa się włączy, to na przykład napinają się potocznie zwane dwójki i przyjmują część jej roboty, później się włącza odcinek lędźwiowy i prostowniki przyjmują część jej roboty i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, że na początek trzeba włączyć tyłek, żeby później móc z niego skorzystać w ćwiczeniach na tyłek. Mam nadzieję, że ma to sens. I tak jak już podkreślałem w serii Historia niejednego pośladka, którą możecie znaleźć u nas na kanale, bardzo ważne jest, żeby raz sprawdzić, czy zginacze biodra nie są u Was zbyt napięte, czyli idą w ruch piłeczki, otwieranie jakichś bioder, może jakieś ćwiczenia rozciągające. Dwa, trzeba sprawdzić, czy umiecie skorzystać z tego pośladka w jakichś najprostszych ćwiczeniach. Pośladek ma za zadanie co w naszym ciele? Po pierwsze wyprost, odwiedzenie, zewnętrzną rotację, a także tyłopochylenie miednicy. I musicie sprawdzić, czy w tych wszystkich e, zadaniach ten pośladek e, jest aktywny, czy potraficie go po prostu włączyć. Czyli jakieś ćwiczenia aktywizacyjne. Dwa najprostsze: aktywizacja pośladka w leżeniu na brzuchu, albo jakąś muszlę pod ścianą też można wykonać, czyli jeszcze zanim dojdziecie do treningu właściwego, wykonujecie trzy, cztery, pięć, sześć serii takich ćwiczeń, które po prostu ten pośladek pobudzą do pracy, spompują Wam go, żebyście czuli, że on się troszeczkę już pali. Dzięki temu lepiej wykorzystacie ten mięsień w treningu, w tych ćwiczeniach, które będę Wam pokazywał. Ćwiczenia na bazie martwego ciągu czy przysiadu oczywiście możecie wykonywać w większej ilości powtórzeń, tak żeby ten pośladek dobrze czuć, bo jest taka ogólna zasada, że jeśli nie czujecie pośladka, to najprawdopodobniej on nie pracuje tak, jak powinien w danym ćwiczeniu. Jeśli go dobrze czujecie, możecie oczywiście wziąć większe obciążenie, spróbować zrobić go troszeczkę bardziej na siłę, czyli w trzech, pięciu powtórzeniach. Bardzo fajnie jest atakować ten mięsień pod różnymi kątami, czyli zarówno siłowo, jak i wytrzymałościowo. To jest bardzo dobry pomysł. Odradzałbym go w ćwiczeniach, gdzie na przykład mamy jakieś mini bandy, jakieś piłki pod sobą, czy wisimy na jakimś urządzeniu. Tam raczej pojedźcie bardziej uczuciowo z tym mięśniem, czyli na większą ilość powtórzeń, raczej z mniejszym ciężarem. Jeśli wykonujecie jakiekolwiek ćwiczenia na pośladek, to nie powinien Wam się ruszać odcinek lędźwiowy. Dokładnie tak samo to jest zachowane wszędzie, czyli neutralna pozycja lędźwiówki i dopiero wtedy zaczynamy wykonywać ćwiczenia na pośladek. Niestety bardzo, bardzo, bardzo często jestem w stanie zaobserwować to, że ktoś wykonuje nawet jakieś takie, wiecie, wymachy takie, nie wiem jak to się nazywa, takie fit. Coś takiego. Czy jakieś martwe, czy wznosy, widać, że ten odcinek lędźwiowy jest tam niesamowicie zarzynany, tam wszystko się rusza i tak dalej. Tak samo jak w martwym, tak samo jak we wznosach, tak samo jak w odwiedzeniach i tak dalej, i tak dalej. Lędźwiówkę sobie blokujemy, napinamy mięśnie core, wykorzystujemy te mięśnie do, do stabilizacji i dopiero wtedy zaczynamy pracować stawem biodrowym, napinając pośladek, tak? Czyli zero pracy w odcinku lędźwiowym, sto procent pracy w biodrze. Dobra, jeśli ustaliliśmy zasady gry, to lecimy z pierwszym ćwiczeniem.
Nie ma poślada bez dobrego gluta, nie? Oczywiście chodzi mi tutaj o ćwiczenie z rodziny glute bridge. Zaproponuję tutaj skorzystanie z piłeczki, a nie z ławki, jak to się zazwyczaj dzieje. Piłka dopasowuje się tutaj w idealny sposób do pleców, co jest wygodniejsze i bezpieczniejsze w odróżnieniu do ławki. Gumy wymuszają ciągłe napięcie na składowej odwiedzenia pośladka, a niezbyt duży ciężar pozwala się skupić na pracy z samym pośladkiem, a nie bezsensownym wypychaniu słonia. Pilnujcie, żeby pracowało tu tylko biodro, a nie kręgosłup. Możecie też pokombinować z odwiedzeniem biodra. Szerzej, bardziej zaangażujemy pośladkowy średni oraz górne włókna pośladkowego większego, a węziej pośladkowy większy dolne włókna. Ale róbcie tak, jak najlepiej czujecie dupsztala. Przysiad. Teoretycznie nie jest to idealne ćwiczenie na pośladek, gdyż przysiad jest królem czworogłowca, ale jeśli umiecie prawidłowo zaktywizować dupę w tym ćwiczeniu, to też pozwala przepracować ją w fajny sposób. Zaproponuję Wam tutaj squat na szeroko z obciążeniem trzymanym w dole. Pilnujcie rozpychania kolan na zewnątrz, a także napinania dupy w trakcie wstawania. Dodatkowo możecie zwiększyć zakres ruchu, dorzucając talerze. Jedno z bardziej molestowanych i źle wykonywanych ćwiczeń. G H D lub ławka rzymska będzie tu potrzebna nam. Fuck, zacząłem chyba gadać jak Joda. Tak czy inaczej, najważniejsze tu jest utrzymanie nieruchomego kręgosłupa i przekazanie całości na biodro, a co za tym idzie na poślad. W tym celu najlepiej to ćwiczenie wykonywać na początku z tak ułożonymi rękami, co pozwoli Wam kontrolować neutralność lędźwiowy. Bo jak się podnosicie, ważne jest tutaj, żeby wykonać tyłopochylenie miednicy, co dodatkowo odpali Wasze cztery litery. Jak czujecie już dobrze poślad w tym ćwiczeniu, możecie wziąć obciążenie. Dodatkowo ustawcie machinę tak, żeby kolano było lekko zgięte. Wyłączy to Wam mięśnie kulszowo-goleniowe z zabawy, przez co więcej będziecie w stanie przekazać na pośladek. Jedną z najważniejszych ról mięśni pośladkowych jest stabilizowanie całej kończyny dolnej, a co za tym idzie, wszystkie ćwiczenia jednonożne będą idealnie sprawdzać się w treningu na tą grupę mięśniową. Polecam tutaj martwe na jednej i przysiady bułgarskie.
W jednym i w drugim przypadku najważniejsze, żeby pilnować kolana. Ma się ono znajdować przez cały czas w linii ze stopą. No i nie mogło być treningu pośladka bez martwego. Ale ja zaproponuję Wam tutaj wersję z landminem. Jeśli nie macie specjalnej tulei, to zablokujcie sztangę o dwa talerze. Wszystkie aspekty techniczne związane z deadliftem zostają oczywiście bez zmian. To, co się zmieniło, to kąt pracy. Jak widzicie, w trakcie całego ruchu jesteście bardziej w pochyleniu niż w klasycznej wersji, co pozwala Wam przetrenować dupsztala pod innym kątem. I to już tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam się spodobały. Mam nadzieję, że ta seria pięć ćwiczeń, których nie robisz, Wam się też <laughs> będzie podobać, gdyż mam zamiar przelecieć tak przez wszystkie partie mięśniowe. Wiem, że tak troszkę po kulturystycznemu, ale przynajmniej będą jakieś ciekawe ćwiczenia, których najczęściej nie widujecie na siłowniach. Mam nadzieję. Dzięki, że zostałeś do końca. To tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli Wam się ten materiał podobał i chcecie oglądać więcej takich materiałów, to kliknijcie guzik subskrybuj, a także taki dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.